Szanowni Państwo, pragnę wyrazić swoją opinię na temat pana profesora, doktora habilitowanego Krzysztofa Gutkowskiego, kandydata na senatora Rzeczpospolitej Polskiej. Pan profesor, doktor habilitowany Krzysztof Gutkowski jest wysokiej klasy naukowcem. Pokusiłam się o to, żeby sprawdzić, będąc pacjentką pana profesora, jego publikacje, więc jestem pod wrażeniem. Ponad sto siedemdziesiąt publikacji naukowych drukowanych w renomowanych czasopismach, wysoko recenzowanych, przede wszystkim o zasięgu międzynarodowym, no to świadczy o wysokiej jakości badań prowadzonych przez pana profesora. I tutaj chcę podkreślić, że połączenie doświadczenia zawodowego z, z pracą naukową, pracą badawczą daje bardzo wysokie rezultaty w kontekście właśnie leczenia pacjentów. I proszę mi wybaczyć, że jeszcze kolejną rzecz podkreślę, właśnie tą taką bardzo wyróżniającą się cechę pana profesora. Jest on wielkim społecznikiem. Te funkcje, które pełnił społeczne, stanowiska świadczą o tym, i tu mogę użyć takiego sformułowania ekonomicznego, że bardzo zależy mu na podniesieniu poziomu życia i jakości życia mieszkańców danego regionu. I proszę Państwa, z tej definicji, na co, co się składa na tę definicję, a mianowicie składową poziomu i jakości życia mieszkańców jest jakość usług medycznych i jakość usług edukacyjnych. A w tym zakresie pan profesor no, bardzo skutecznie działał i chce działać, co e, zawiera w swoim e, programie wyborczym. Także dziękuję bardzo, będę głosować na pana profesora i zachęcam. Dziękuję.